Cześć, siema, witajcie, z tej strony Oliwier, a w dzisiejszym odcinku wam powiem trochę o sobie. No to tak, jestem introwertykiem, mam dwadzieścia jeden lat, tak jak już mogliście usłyszeć ode mnie w komentarzach, napisałem do różnych osób. No, no to tak, no to tak, interesuję się kosmosem, duchami, planetami, na których może być życie. No, y, tymi urbexami też się interesuję, y, skokami narciarskimi, piłką nożną, nagrywaniem na YouTubie i TikToku. A tak, co w życiu robię, jak... No to siedzę w domu, oglądam Netflixa, ostatnio oglądam Lost, Zagubieni. To jest o tym, że czterdziestu ośmiu rozbitków samolotu jest na wyspie i tam dzieje się akcja na tej wyspie. Ostatnio obejrzałem drugi sezon Outlast, czyli reality show, w którym chodzi o to, że szesnastu uczestników dzieli się na cztery drużyny czteroosobowe i musi przetrwać w, w dziczy w Alasce. Bardzo fajny serial, reality show, polecam. No, no i no tak to w sumie tyle o mnie. Chyba, no, szukam pracy. No, teraz czekam na telefon od pewnej firmy. Może mnie przyjmą, może nie. A tak na co dzień siedzę w domu. No i tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i napiszcie, czy chcecie, żebym pokazywał swoją twarz, czy chcecie tak jak dawniej było, czy tak jak będzie teraz.